O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. dwudziesty piąty wrzesień dzisiaj. Zaczynamy siewy pszenicy. E, dwa byki na jednym polu. Fędzior, no i oczywiście nowy tegoroczny nabytek Walterka z Centają. No i mykamy. E, trochę zaniedbane pole. Były tutaj te samosiewy wprawdzie niszczone, raz talerzówką, drugi raz herbicydem totalnym, ale dosyć mocno to odrosło. Wilgoci wypiło, ale jeden za drugim lecimy. Myślę, że ze wschodami nie będzie źle. Tak to wygląda. Chcę zobaczyć sobie w takim miejscu, gdzie, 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 gdzie rydlica trochę tańczy. Widać to nawet ta ziemia taka jest rozmyta, taki pyłek, gdzie jest taka mąka, ale nie jest za głęboko. Patrzyłem, czy się czasem ziarno nie utopiło. I co, myślę, że myślę, że jest ok. Tam, gdzie jest ładnie wilgotno, no to trochę inaczej to wygląda. Tutaj takie gorsze miejsce, piaszczyste bardziej. O. dwudziesty siódmy wrzesień dzisiaj. E, Witam Was w ten e, słoneczny, jakże wietrzny piątek. E, Działamy, w sumie co zaczęliśmy siewy pszenicy, zaczęte już wczoraj. Wczoraj pykło pierwsze dwadzieścia hektarów. E, Dzisiaj walczę na polu z tatą. Mikołaj akurat pojechał z dostawą ziemniaków. Później jedziemy na działkę do Wąska Wielkiego, więc Mikołaj też tutaj z nami. Tata aktualnie za sterami. Mam jeszcze gościa. Pomachasz, majsterek? No, jest to Julas, wielki fan e, traktorów wszelakich. No i działamy, tak? E, tak jak i z rzepakiem, tak i z pszenicą. Nie śpieszymy się w tym roku. Rzepaki siane po dwudziestym trzecim sierpnia, pszenicę można powiedzieć po dwudziestym szóstym, wczoraj dwudziestego szóstego zaczęliśmy. No i co? I działamy z siewami, tak? Rzepak, no myślę, że to dobra decyzja z tym opóźnieniem, wiadomo, przy wysokim nawożeniu azotowym to trzeba uważać na ten termin siewu, żeby nie wybiegł. A znowu w pszenicy fajnie jest posiać wcześniej, bo wiadomo, mamy ukorzenianie, ale minusem są nalatujące zewsząd mszyce, które w pszenicy też potrafią zrobić bałagan. Żółta karłowatość nam się może wpakować. No, dlatego ten termin nieco opóźniono. Od przyszłego tygodnia ma być już chłodniej, więc myślę, że akurat tak pszenica wzejdzie, jak już będzie na tyle chłodno, że ta mszyca nie będzie tak mocno migrowała. Wiadomo, że wysokie temperatury sprzyjają migracji, wszelakim przelotom, oblotom owadów. No i co? Warunki w tym roku są, można powiedzieć, genialne. To, co uprawiane po deszczu, no to mega świetnie się ta glinka tak w tym roku kruszy, rozsypuje, doprawia, że no powinniśmy uzyskać sto procent wschodów. Natomiast mieliśmy jedną działkę, Pszenicy, pszenicy tak po burakach. Uprawiliśmy, mówię, taka ciężka gleba. Uprawimy za suchego. Mówię, nie wiem ile spadnie, miały nadejść te ulewy, nie wiem ile deszczu spadnie. Uprawimy po burakach. No i się rwały takie kolosy, bryły, yy, że tak powiem, nawet najgorsze miejsce podwójnie uprawione bezorkowcem, a niepotrzebnie za suchego, bo to co uprawiane po deszczu, no to glinka się rozsypała jak piach, yy, no i całkiem inaczej to wygląda po siewie. Tak tutaj no jeden uprawia, drugi sieje. Gleba taka lżejsza, aktywna, nie byłaby tutaj nawet wskazana na tysiąc, mamy, jedziemy na tysiąc eko, ale mamy tutaj samosiewy rzepaku, które widzicie, które no niestety piły nam też sporo wody, no i żeby aktywna je jeszcze trochę zniszczyła. No i co? I, i tak to wygląda, mówię, działamy we dwójkę, więc też zachowujemy tą wilgoć. Teraz już nie ma tych temperatur, upałów, tego parowania dużego, więc to już jest jesień, tak? No co tutaj mówić, zaraz październik za pasem. Będzie jeszcze trochę późniejszych siewów, takich nawet połowo-październikowych pewnie, no to jeszcze też pod optymalny teraz się przesunęło. Co do odmian, jakie w tym roku wysiewamy, no to sprawdzony Pallas. Pallasa mieliśmy już dwa lata temu, w tym roku Banatus, którego też mieliśmy w, w tych tutaj dwóch ostatnich latach. I na jednej działce, gdzie się pojawiają dziki, poleci Egidius, pszenica oścista. Właściwie tam na, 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 na takiej większej działce będzie obsiane wokoło, żeby ograniczyć właśnie straty dzikowe. Także wszystko w tym roku z Sutton Union. No, dobrze nam to wychodzi parametrowo pszenicę i plonowo przede wszystkim. No, myślę, że wielu z Was potwierdzi. Część nasion od Mateusza, od Mateusza Cisłaka, nasiona Cisłak. Banatus akurat od Mateusza. Fajna pszeniczka, czterdzieści siedem M T Z u, dziewięćdziesiąt osiem zdolność kiełkowania. No i co do normy wysiewu, w tym roku kapkę dokładamy. W zeszłym roku sieliśmy dwieście pięćdziesiąt sztuk. W tym roku dwieście siedemdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt kiełkujących w zależności od pola. W zeszłym roku te pszenice były rzadkie, jeśli chodzi o obsadę kłosów, ale plonowo wyszło to fajnie, ale jednak kapkę dokładam. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No, te dwadzieścia roślin, no to też nie rzutuje jakoś tutaj znacząco. Termin nie jest tak wczesny, w zeszłym roku zaczynaliśmy chyba szesnastego. Wiadomo, że im szybciej siejemy, tym szybciej ta pszenica się rozwija, bo mamy wysokie temperatury. Dosłownie jak mamy tam wilgoć i, i temperatury rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni, no to po pięciu dniach mamy wschody. Od jutra już nadają ochłodzenie, będzie pewnie w ciągu dnia po dziesięć dwanaście stopni, w nocy po dwa trzy stopnie, jakieś przymrozki pierwsze mogą nadejść. To myślę, że Wydłuży się, wydłużą się te wschody, ale no mówię, no przede wszystkim chcemy uciec tutaj od y, tematów mszycowych, tak żeby... No i kolejny dzień zmagań. Ostatnio e, chciałem zmontować vloga. Patrzę, coś mi się tam odkliknęło na telefonie, druga część filmu się niestety nie nagrała, e, więc początek e, z działki z tatą, a dzisiaj działamy e, z Mikołajem. Mikołaj za sterami dziewięćset szesnaście. No i siejemy e, dalej. Na tej działce akurat Pallas. E, Co do nawożenia, no to w zależności od działek, tam gdzie miałem już wyniki analizy gleby, no to na jednej z działek brakowało trochę fosforu, więc poszło po dwieście kilo polidapu. No nie jest to tanie, fosfor to najdroższy składnik, ale wiadomo, że jeśli jest go brak, no to trzeba niestety uzupełnić, tak? Nie jest to też nie wiadomo ile, te dwieście kilogramów, bardziej to tak na potrzeby doraźne, ale no sukcesywnie będziemy nawozili tym fosforem i też no fajnie, bo dawka startowa azotu, bo w Polidapie mamy czterdzieści sześć fosforu i po osiemnaście azotu, więc no troszkę tych składników dobędzie. To zostało wysiane przed mieszaniem, przed gruberkiem, przed bezorkowcem, można tak fachowo powiedzieć. A dzisiaj działka po burakach, tutaj analiza dopiero pobierana. Widzieliście w poprzednim dziennym vlogu właśnie pobór składa. Myślę, że burak no, na tyle dobre nawożenie dostał przed siewem, że tutaj nie będziemy nic dawać. Tam, gdzie dawaliśmy właśnie ten polidap, to było po rzepaku. Też to jest bardzo dobre stanowisko. W tym roku same takie pszenice będą po dobrych przedplonach. Po zbożu będziemy wysiewali dwa hektary tylko. Reszta no to jest po burakach, po rzepaku. Mogło być jeszcze więcej tej pszenicy po rzepaku, ale no koło gospodarstwa po rzepaku będą warzywa. To tak może nie do końca zgodnie ze sztuką, ale tak po prostu pasuje, tak? Także Pallas sto pięćdziesiąt kilo na hektar. Teraz akurat ciśniemy ścieżkę. Co Walterka ma przepracowane siedemdziesiąt godzin. Na razie odpukać wszystko tak jak się należy. Fajnie, pięknie. Do transportu fajnie to idzie, bo lecieliśmy dzisiaj sobie właśnie tutaj trochę dalej na pole, to pięćdziesiąt cztery na godzinę. Mikołaj wyjechał gdzieś, no nie wiem, piętnaście minut szybciej, a zjechaliśmy się na polu właściwie prawie, że równo, no był chwilę przede mną, jeden przejazd zdążył zrobić, więc po trasie fajnie, spalanie też myślę, że będzie spoko, tysiąc siedemset obrotów, pięćdziesiąt cztery na godzinę. No i teraz w polu jedziemy gdzieś dziesięć na godzinę, dziesięć jedenaście, w zależności od miejsca. Dość lekko się uprawia, tak? W tym roku tej wilgoci nie brakuje. Yy, mieliśmy teraz dwa dni przerwy właśnie Z uprawą i siewami była akcja obornik, wyrzucaliśmy oborniki, no i ciśniemy, wracamy do gry. Chciałbym posiać jak najwięcej, bo jutro środa i nadawane są jakieś opady, żeby już te wszystkie cięższe kawałki, gdzie jakaś glinka występuje, chociaż górkami była posiana. Wiadomo, że no, suche siewy to dobre siewy, tak? Za siewnikiem się kurzy, tutaj no za bezorkowcem się kurzy, za siewnikiem w sumie yy, też. No i co? I powoli, powoli do przodu działamy. Dzisiaj w sumie tutaj przyjechaliśmy koło szesnastej dopiero. Tutaj jest sześć i pół hektara, jeszcze jedna działka trzy hektary po trasie, ale opanujemy to. Na jutro zostanie dycha i wtedy jakieś tam dwanaście piętnaście hektarów jeszcze późniejszych siewów po ziemniaku, po buraczku i po czym jeszcze? A i tam taki nowy kawałek będzie, który jeszcze muszę opryskać na pesz, więc gdzieś myślę, że na koniec tygodnia opryskam to i co? I kiedy? Wtedy no dwa tygodnie, tak? Dajmy temu glifo, żeby to podziałało dobrze. No tutaj taka lekka gleba, mąka. Dość dużo buraków. Widzę, że takie miejsca są, że pozostawało. Nie wiem, czy to było sucho, czy, czy co. Tak miejscami gdzieś tam tych buraków trochę na tym polu leży niestety. No wiadomo, i od złota musi odejść, tak się mówi. Dojedziemy do końca i tutaj obsiejemy sobie studzienkę. Jeśli to jest wąski słup, to obsiewam tylko takim wymijakiem, ale szeroka studzienka, żeby chwasty i pesz nie rosły, to sobie to objeżdżam trochę dokładniej. No i co tutaj? Pagórki, górki, górki, dolinki, ale działka fajna, bo kilometr długa, prawie dziewięćset sześćdziesiąt metrów, więc fajnie się sieje. No. Do Mikołaja podjechał kumpel pojeździć. No tam nic wygodnego niestety w tym Fendzie. To siedzonko to jest no bardzo niewygodne niestety, ale chwilę, chwilę czemu nie. No i pięknie sieje ta centajka, naprawdę to jak to sieje, to jest poezja. Już pierwsze wschody oczywiście mamy na tej działce, gdzie tam posialiśmy, co wam mówiłem, że było uprawiane na sucho i wtedy po pierwszym deszczu, jak tam spadło te trzydzieści litrów dwa tygodnie temu, to zaraz zasiałem, więc pierwsze wschody, pierwszą działkę już mamy. Wyjdę sobie teraz na zewnątrz, tutaj widzę, że przy studzience leży kamień. Położę go na tą jakby, na, jakby na górę i sobie dokładniej tutaj obsieję tą studzienkę trochę. No i lecimy z pallasem. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jeszcze do wysiania piętnaście hektarów. Już pięćsetkę mam wsypaną.
O, tak to wygląda po nasypaniu. Nie nagrałem nic, bo jak się drugi worek sypie, to trzeba go trochę na boki, jak się od tyłu zajedzie. No i co, to na wsiewniku miałem wsypane półtorej tony, Valtra podnosi, ale tutaj już jest pełno. Ten trzeci worek sypać to najlepiej we dwie osoby. No i co? Jedziemy dalej z tym koksem. Na popołudnie deszcz. Mam nadzieję, że jak najwięcej uda się posiać. No i działamy. O, studzienka obrobiona, lecimy dalej. Teraz ujęcie na Fendta z drugiej strony. Oj, sprzęcior dyma puszcza. Widać, że delikatnie tam na górkach ten. O, i tutaj po sąsiedzku wuja orze Johnem. Robota idzie. Jak na stole wygląda. No, tylko te buraki niestety leżące. Aż brzydko. Sucho było na glinie, może dlatego. Nie wiem, próbuję sobie to jakoś wytłumaczyć.
Drogach pozostanie na
O, za chwilę godzina osiemnasta, słoneczko zajdzie. No i co? Tutaj działka, tylko dwie ścieżki. Jedna ścieżka od siana, tu za chwilę będzie druga, więc Mikołaj zaczął uprawę od drugiej strony. Ja muszę zacząć połówką, więc trochę dłużej się to schodzi. Niestety minus trzymetrowego siewnika i akurat belki trzydzieści sześć metrów, ale jak już posiejemy, to później same plusy takiej szerokiej właśnie beleczki, zbliżenie na Fendta. Jak zbliżam, to chyba głośnik, mówiliście, że się podgłaśnia, się pewnie wyczula, ale jakoś sobie tam z tym poradzicie, nie krzyczę, teraz mówię po cichu. Nagrywam telefonem oczywiście, dlatego też ten dźwięk może nie być idealny przy przybliżeniach. Elegancko. Jeszcze z powrotem Mikołaj jedzie, ja już sobie połóweczką zaczynam i odsiewamy drugą ścieżkę. Jeszcze z dwie godziny i będzie fajrant na tym polu. Coś jeszcze dzisiaj posiejemy. Mały luk na pracę Dalbo. Zobaczcie sobie, jak to idzie. Teraz na tych szerszych dłutach z Agricarbo miesza zdecydowanie lepiej. Co oczywiście na plus, tak jak obornik wymieszać czy cokolwiek. No wiadomo, większa powierzchnia też będzie uprawiona, tak? Jeśli mamy rylicę piątkę, a nie ósemkę na jedenastu łapach, te trzy centymetry, no to mamy trzydzieści trzy centymetry skrobania więcej, no to już jest, to już jest dużo.